Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. Zaczynamy.
Dzień dobry, hej, cześć, jak ci minął dzień? Mam nadzieję, że
Dzisiaj, słuchajcie, pojedziemy do Ptak Expo. Tam są takie różne sklepy. Przynajmniej osiem lat temu były, jak tam kupowałam sukienkę na studniówkę. Ale mam nadzieję, że będą. Pojedziemy, bo moja kuzynka potrzebuje butów. Takich bardzo specjalnych. Wczoraj chodziłyśmy po galerii. Nie ma, nie ma, więc mamy nadzieję, że tam może ewentualnie będą. Więc zabieram Was ze sobą. Początkowo niechcący weszliśmy do jakiegoś centrum dla uchodźców, ale jesteśmy już w odpowiednim miejscu. Całe szczęście, więc idziemy. Jesteśmy, buciki masz. Proszę bardzo. No, tutaj jest bardzo dużo takich butków różnych fajnych, więc chyba się znajdą. Tutaj chyba są jeszcze takie jakieś... Zobacz te. Tylko że tylko znaczek jest, no.
No ja je nazywam, że to babcina, ale to dla mnie.
Słuchajcie, jakie tu są ładne normalnie buty i w ogóle wszystko, sukienki na czerwony dywan, jak nie będę wiedziała, w co się ubrać. Pyk do centrum Młody Ptak. Kozacko, tu są takie rzeczy, takie cekiny, że ja nie mogę. Przy zakup jest rajstopki. Ale idziemy dalej. O, popatrzcie, tutaj widać te sukienki. Patrzcie na czerwony dywan, jakbym to poszła. O, albo tutaj się świecą tak, no. Zobaczcie, jaka ładna sukienka. Ta też i ta. No, myślę, że na event to będzie fajne, co? Tutaj Audrey Hepburn. A popatrz, ona ma tutaj wycięcia takie, że tu na goły brzuszek jest. Ja cię chrzanie. No. No. Wy ogólnie nie wiecie, ale my pojechałyśmy do tego sklepu, dlatego że moja kuzynka teraz zmienia zawód. Ona do pracy potrzebuje bardzo konkretny model butów i po prostu dlatego tam pojechałyśmy, bo doszłyśmy do wniosku, że tam, w tamtym miejscu akurat będzie, a wiecie, w żadnym centrum handlowym ani nic nie było. No i rzeczywiście udało się znaleźć takie butki, jakie ona potrzebuje do swojego zawodu. Całe szczęście. A one serio bardzo dziwne wymagania, ale to nic. Przy okazji tam po prostu mnóstwo takich różnych sukienek eventowo-studniówkowo-weselnych było. Więc sobie popatrzyłyśmy. W ogóle co zrobiłam? Przyniosłam sobie tutaj taki pas, bo ja go miałam ogólnie zawsze tam na dole w siłowni, ale ja pomyślałam, że kurde, co ja będę siedzieć w siłowni i sobie załączać taki pas? Nie. Ja sobie go załączam, kiedy na przykład gram w Simsy albo montuję film. I mi rzeczywiście wtedy brzuszek pracuje i co? I fajnie. Ja ten pas kupiłam, nie wiem, z trzy lata temu chyba, albo cztery może. I go się tak zakłada na talię i się, wiecie, włącza i on... I on sobie tak pracuje. I to jest spoko, bo rzeczywiście go teraz używam. To był dobry pomysł, żeby go, żeby go tutaj wsadzić. A propos Simsów, nie wiem, czy wy też tak macie, jak gracie w Simsy, ale ja tak mam, że ja się wkręcam na kilka dni tak, że non-stop gram w Simsy. Potem mam przerwę z miesiąc i potem znowu gram w Simsy non-stop. I teraz właśnie jestem w momencie, w którym już gram w Simsy non-stop. <laughs> I nauczyłam się wyłączać umieranie i starzenie i to jest o wiele lepsza gra, już wam opowiadałam na live'ie. Ale w każdym razie na dzisiaj to tyle. Widzimy się na moim kanale jutro o osiemnastej, więc do zobaczenia, dziubaski. Pa, pa.
Tymi, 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 a nie tam, gdzie zostałeś, tylko ty i ty i ja. Taki chce każdy Porany. Buenos dias, to moje.